Usługi GATEway to rozwiązanie problemów komunikacyjnych współczesnych ośrodków medycznych. Wielu pacjentów komentuje swoje problemy z komunikacją ze służbą zdrowia.
Nikt nie odbiera telefonów, nie wiem, jak to się dzieje.
Po co oni tam siedzą, skoro brak możliwości dodzwonienia się?
Strona internetowa jest tak trudna i skomplikowana, że lepiej z niej nie korzystać.
Nie wiem, jak przygotować się do wizyty lekarskiej, a do szpitala nie mogę się dodzwonić.
Rozwiązaniem tych problemów jest pakiet usług GATEway, w skład którego wchodzą opracowanie strategii komunikacyjnej ośrodka medycznego, poradnik dla pacjenta, zestawy najczęściej zadawanych pytań, magazyny dla pacjentów, dedykowane strony internetowe do komunikacji z pacjentem, zestawy filmów instruktażowych dla pacjentów. Wdrożenie zintegrowanego systemu kontaktu z pacjentem, call center wspieranego technologią VoIP, która umożliwia wdrożenie jednego punktu kontaktu dla pacjentów, implementację drzewa IVR, wielostanowiskową obsługę telefoniczną, wdrożenie schematów rozmów dla telefonistek, ujednolicenie metodologii komunikacji, integracja wszystkich kanałów komunikacyjnych, pełną statystykę ilości i długości rozmów z pacjentami. Usługi GATEway to dokładna wiedza, jak wygląda obecna komunikacja z pacjentem, integracja wszystkich kanałów komunikacji, ujednolicenie standardów komunikacji, szybsza obsługa telefoniczna pacjentów, wyższa jakość usług oferowanych pacjentom.